Witajcie! Chcesz być w centrum uwagi, gdy wychodzisz ze swoim nowym zwierzakiem na poranny spacer? W takim razie przygarnij anakondę, meduzę, tygrysa bądź niedźwiedzia, które widziałeś już w naszych poprzednich filmikach poświęconych domowym pupilom. Oczywiście trzymając je w domu trzeba im poświęcić sporo uwagi oraz zapewnić specjalne warunki życia. W dzisiejszym wideo chcę opowiedzieć nie o tak wymagających, ale równie uroczych i nie mniej egzotycznych zwierzętach. Serwal to przedstawiciel rodziny kotowatych o średniej wielkości. Ten kot to idealny zwierz dla osób, które marzyły o posiadaniu geparda. Serwal jest nie tylko piękny i pełen gracji, ale i należy do najrzadszej rasy zwierząt domowych. Siedliskiem tego drapieżnego kota jest prawie cała Afryka, dlatego często możemy spotkać się z nazwą serwal afrykański. Na wolności serwala można najczęściej spotkać w środkowej, zachodniej i południowej części tego kontynentu, a także na terenie Algierii i Maroka. Unika on tylko pustynnych obszarów Sahary i wilgotnych lasów równikowych, gdyż woli trzymać się na ich obrzeżach. Koty te ważą od 8 do 18 kg. Ich wysokość w kłębie wynosi od 40 do 65 cm, a więc są to naprawdę małe drapieżniki. Z tego powodu ludzie postanowili spróbować je udomowić, ponieważ da się je okiełznać i zapewnić odpowiednie pożywienie. Właśnie to wyróżnia serwale od dużych drapieżników, które lepiej podziwiać tylko z daleka. Właściciele serwali podkreślają, że koty te są bardzo mądre, szybko się uczą, są przyjazne i uwielbiają się bawić, czyli posiadają wszystkie cechy, które powinno mieć idealne zwierzątko domowe. Fenek to najbardziej niesamowite zwierzę z rodzaju lisów. Pustynne lisy fenki uważane są za posiadaczy największych uszu w stosunku do wielkości głowy wśród zwierząt drapieżnych. Osiągające 15 cm ich lokalizatory gwarantują im nie tylko doskonały słuch, ale i dobrą termoregulację niezbędną w gorącym i suchym klimacie. Fenka bardzo łatwo jest oswoić na zwierzę domowe. Nie sprawia on większych problemów, a nawet może się rozmnażać w warunkach domowych. Jeśli będziesz poświęcać mu czas, dobrze go wychowasz i oswoisz z domem, zwierzę stanie się posłuszne. Musisz jednak być świadomy pewnych rzeczy. Fenkowi należy kupić dużą klatkę bądź wydzielić osobny pokój, w którym podłoga wypełniona będzie piaskiem, aby mógł on wykopać sobie schronienie. Szynszyle to małe zwierzęta z rzędu gryzoni wywodzące się z Ameryki Południowej. Zamieszkują one obszary wysokogórskie południowoamerykańskich Andów. Obecnie na wolności żyje ich bardzo mało, ponieważ poluje się na nie ze względu na futro, w rezultacie czego gatunek znajduje się na skraju wyginięcia. Od połowy ubiegłego wieku szynszyle hodowane są jako zwierzęta domowe.
Z wyglądu przypominają one duże wiewiórki. Ważą od 300 do 800 gramów, przy czym samce są mniejsze od samic, a sposobem poruszania się króliki. Szynszyle to bardzo ruchliwe zwierzątka. Uwielbiają skakać, biegać i bawić się. Warto również wiedzieć, że są to nocne marki. Jeśli zdecydujesz się na takiego zwierzaka, umieść go jak najdalej od sypialni, gdyż całą noc będzie skakać i hałasować. Długość życia w niewoli szynszyli zależy od opieki nad nimi. Jeśli będziesz dawać mu odpowiednie jedzenie, umieścisz go w przestronnej klatce, zapewnisz komunikację z innymi osobnikami i dasz się wyszaleć, to dożyją co najmniej 10 lat. Terrapene nazywany jest także żółwiem pudełkowym z powodu swojego charakterystycznego, wysklepionego pancerza. W razie zagrożenia jego ruchome części szczelnie chowają się w pancerzu, tworząc swego rodzaju pudełko. W USA jest ich bardzo dużo, dlatego pozwala się je łowić do trzymania w akwarium czy do jedzenia. Północnoamerykańscy Indianie jedzą ich mięso podczas rytuałów, zwłaszcza tych, które mają ich chronić przed obrażeniami w walce, urokami i złym okiem. Prawdą jest, że żółwie jedzą czasami trujące grzyby i posiadają zdolność gromadzenia w mięsie toksyn. Pechowiec, który je spożyje, trafia do szpitala, gdzie poddawany jest niezbyt przyjemnym zabiegom. Żółwie pudełkowe jedzą zarówno dżdżownice, trzonkooczne, małe chrząszcze, jak i sałatę, kapustę, kiełki zbóż, mniszki lekarskie, owoce i jeszcze kilka innych warzyw. Lotopałanka karłowata to ssak należący do rodziny lotopałankowatych. Zwierzę to nazywane jest przeróżnie. Lotopałanką krótkogłową, latającą wiewiórką czy workolotem. W języku angielskim ssaka tego nazywa się sugar glider z powodu jego słabości do słodkich przysmaków. I tak jest rzeczywiście. Lotopałanka uwielbia żywność zawierającą dużą ilość cukrów i glukozy. Lotopałanki nie latają, a szybują, dzięki czemu mogą też pokonywać dość duże odległości, nawet do 100 metrów. Jak na malutkie zwierzątko, którego długość rzadko kiedy przekracza 30 cm, jest to dość imponująca odległość. Ssaki te są bardzo towarzyskie i szybko przywiązują się do człowieka. Towarzystwo jest dla nich niezbędne, w przeciwnym razie czują się bardzo samotne i strasznie tęsknią. Brak wystarczającej uwagi ze strony właściciela może nawet odbić się na ich zdrowiu. Na wolności lotopałanki żyją w grupach, dlatego jeśli chcesz posiadać to zwierzątko, nabądź od razu dwa osobniki. Musisz także wiedzieć, że prowadzą one nocny tryb życia, a więc ich aktywność i spożywanie posiłków przypada na noc.
Kinkażu nazywane są kwiatowymi bądź miodowymi niedźwiedziami, choć z tymi drapieżnymi ssakami łączy ich tylko jedno – miłość do miodu. Kinkażu należą do rodziny szopowatych i żyją głównie w Ameryce Południowej i Środkowej. Zanim zdecydujesz się nabyć kinkażu, musisz sobie uświadomić, że nie jest to zwierzę domowe takie jak pies czy kot, a dzikie zwierzę, które trzeba będzie oswoić. Na wolności te ssaki żyją w koronach drzew i śpią w dziuplach. Miodowe niedźwiedzie są nocnymi markami i dopiero nad ranem wracają do swoich domów. W związku z tym nie lada wyzwaniem jest nauczenie ich, by spały nocą, a nie w dzień, a to z kolei może nieść za sobą sporo niedogodności. Jeśli obudzisz go w czasie jego odpoczynku, może cię ugryźć lub podrapać. Ponadto zwierzęta te są bardzo ruchliwe i potrafią podskakiwać na 2 do 2,25 metra. Gdy postanowisz wypuścić go z klatki, musisz mieć oczy dookoła głowy, w przeciwnym razie możesz nie poznać swojego mieszkania. Pomimo wszystkich tych niebezpieczeństw, wiele osób decyduje się na kinkażu jako zwierzę domowe. Kapucynki to małpy, spośród których wyróżnia się do 30 podgatunków zgrupowanych w 4 gatunki. Należą one do rodziny płaskowatych, które zamieszkują gęste lasy Ameryki Południowej i Środkowej, a ich siedliska obejmują takie kraje jak Paragwaj, Brazylia i Peru. Zwierzęta te mierzą nie więcej niż 60 cm i ważą od 1,5 do 5 kg. Kapucynki są aktywne w ciągu dnia. Całe dnie spędzają one na drzewach w poszukiwaniu jedzenia. Żyją w koronach gigantycznych drzew tropikalnych, w których znajdują pożywienie, w skład którego wchodzą owoce, orzechy, nasiona i soczyste pędy. Dietę urozmaicają sobie owadami, rzekotkowatymi i zawartością odkrytych gniazd ptaków. Kapucynki łączą się w grupy liczące od 10 do 30 osobników i żyją na określonym terytorium. Kapucynki są bardzo inteligentne i utalentowane, szybko się uczą, sprzątają zabawki i jedzą nawet łyżkami. Do niektórych krajów ściągane są też po to, by pomagać ludziom niepełnosprawnym, ponieważ da się je nauczyć przynoszenia różnych przedmiotów. Kapibara to ssak należący do rzędu gryzoni, przy czym jest on największym gryzoniem żyjącym współcześnie na świecie. Kapibary uwielbiają wodę i dobrze pływają. Dorosłe osobniki osiągają dość imponujące rozmiary, co najmniej metr długości i od 50 do 60 cm wysokości w kłębie. Samce ważą od 35 do 63, a samice od 36 do 65 kg. Podsumowując, kapibara to taka pocieszna świnia wodna, niewiele mniejsza od lamparta. A oto co musisz wiedzieć, jeśli chcesz mieć ją w swoim domu. Nasz klimat nie jest dla niej zbyt odpowiedni, jednak jeżeli uparłeś się, by nabyć to egzotyczne zwierzę, musisz stworzyć dla niego warunki szklarniowe. Zapomnij też o trzymaniu go w mieszkaniu. Ssak potrzebuje sporej przestrzeni, na której musi się znaleźć zbiornik wodny, staw lub basen.
Ponadto weź pod uwagę, że kapibary żyją w stadach, a to oznacza, że potrzebują kontaktu jeśli nie ze swoimi pobratymcami, to z ludźmi i innymi zwierzętami. Należy więc poświęcać im sporo czasu. A na dziś to tyle. A wy jakie egzotyczne zwierzęta chcielibyście mieć, bądź już macie? Czekamy na wasze komentarze. Dziękujemy za waszą obecność i do usłyszenia.